Siemanko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i druga część vloga. Co najważniejsze, jeżeli nie widzieliście pierwszej części, to koniecznie wbijajcie na kanał tej pani mistrzyni Polski, bo tam właśnie jest pierwsza część, no, która jest konieczna do obejrzenia i tak będziemy się zmieniać.
Tak.
Dzisiaj jest odcinek u mnie, a jutro kolejny dzień z vloga. W ogóle powinienem się tutaj patrzeć na was.
No.
<laughs> A jutro będzie oczywiście odcinek u Klaudki i co ważne, jak dzisiaj oglądacie ten odcinek, to Klaudka już gra fazę grupową Mistrzostw Świata, więc trzymajcie kciuki. No i gdzie turniej? Nadal nie wiemy. Jutro pewnie się dowiemy, gdzie dokładnie jest transmisja, więc wbijajcie na nasze Instagramy, bo tam na pewno podamy linka, gdzie będzie transmitowany ten turniej i faza grupowa.
To jest cukier.
Aha, i co?
To jest cukier? Tak smakuje chyba, no. <gasps> Za dużo tego dam.
Pokaż śniadanie.
No, mam takie croissanciki.
Tylko na słodko?
No, myślicie, tam słodka, bo nie ma czasu.
Aha.
Zaspaliśmy trochę.
Taka słodka to na słodko.
Hej, ja w szkole.
It's really beautiful. I really like having this is my garden.
Najpierw matma jest.
Be fantastic.
Znowu ta matematyka.
I've got a lot of things to take photos of when we get in here, so.
Hej, ja w Fifie.
<laughs>
No i tutaj właśnie sobie pracuję, tak? Fajnie tak jest.
Ta robota wykończy siedziba FIFA.
Zaraz to kończę, ale tu właśnie mam tu swoje stanowisko. Który zaraz streamek widzowie będzie odpalany. O kurde, stary. Jaka historia. Mówi się dżabulani czy jabulani?
Temat rzeka.
Ej, to, ta piłka jest z tego. O, ona jest oficjalna woman, bo tam była.
Z czego? Mhm.
To co dostaliśmy, nie?
Mhm.
To jest chyba woman, tak? Czy nie? Tak, widzisz?
Siu. Mhm.
Oficjalka. Ej, zajebiście.
I taką piłeczkę dostała się meczową jeszcze.
No, fajna.
Żadną replikę, nie? No jak, zobacz jak się bawi.
Tak, no.
Pomachaj widzom.
Vulnerable, violated, not herself, and that she wasn't able to be in a situation and enjoy the opportunity that she was given, and to make the most of it. So that's where FIFA come in, and that's the contacts you can make here.
Na kawkę widzę.
No jak? Kawusia musi być green kawa.
Cukier z FIFA.
Green kawa. Tylko idź po kolejną kawę, bo nie jesteś sobą.
Jak po pierwszych wykładach?
No część fajna, a na drugiej części mi się chciało tak spać, że jakbym zamknęła oczy na więcej niż 5 sekund, to bym zasnęła, nie?
No troszkę integracji mieliście.
Tak.
Jakieś gierki, trochę o...
Graliśmy w gierkę. Dwa razy mnie nie posłuchały, gdyby mnie posłuchały, to byśmy miały punkt.
No właśnie, no.
No właśnie. No.
Typowo.
Typowo. Typowa praca w grupie w szkole.
Wykończę kiedyś. Zaraz chyba będą ten. Rosmajer będzie miał jakieś wykłady. Ten mistrz, trzykrotny mistrz świata z Danii.
A to jest jakiś pros? Ale jakoś niedawno to było? Jak on był tym mistrzem, czy...
No nie, takie FIFA 18, może ostatni raz, coś takiego.
Aha, okej.
Age Rosmajer, kojarzysz coś czy nie?
Nie.
Nie? Okej.
A gra dalej? Tak competitive?
Raczej już bardziej jest wykrzyknik aktor.
Czyli taki bardziej coach jak ty.
<laughs> No. Ej, nie wolno tak!
Welcome everyone. I'm excited to be here with you and hopefully give you some great tips that you can.
I'm here as the expert, but I also know that a lot of you know some of the information that I'm about to go over. So well done to everyone who is currently cheering me
Because it will only, it can be a success.
Mia? Mia was there. Sorry, August, what year? I find out. Ah, there's that.
Hej.
Jakiś widz wykupił herbatki?
To jest mięta.
No, na uspokojenie?
Nie.
<laughs>
Na trawienie po tym, co zjem.
Oho.
Oho.
Co my tu mamy?
Sałateczka jakaś z mozzarellą, oliwkami. Pierwszy raz w życiu będę oliwkę próbować, muszę to nagrać.
Mhm. Oko.
Nigdy nie jadłam oliwki.
Serio?
No nigdy.
A bułka z czym?
Bułka właśnie nie wiem, z jakąś pastą, serem, sałatą.
Mhm. Dobra.
A ty co masz?
Ja z kurczakiem.
Co? Chłopek. Co masz? Kurczaka masz?
No, chcesz?
Skąd? Gdzie to masz kurczaka tu? Tak, chcę takie, przynieś mi takie.
Nie ma już, ale mogę się zamienić.
Nie, ugryzę sobie od ciebie.
Chcesz się zamienić? Żeby nie było widzowie.
Ugryzę sobie.
Podzielę się.
Dobra. Pierwsze ten wrażenie na pierwszą oliwkę w życiu.
Pierwszy raz z oliwką.
Kurde, boję się.
Oho. O, nie smakuje? No pięknie.
O Jezu.
Biedny ja, już nie mam kurczaka. Muszę humus jeść, widzowie. Muszę humus. No, chcieliście montażystę, operatora, to jestem, widzowie, witam serdecznie.
Załatwiam wam widzowie tego.
No tak. Jak tam nastawienie?
No, będziemy zaraz, zresztą za niedługo grać w piłkę. Jakby się cieszę.
Oho, content piłkarski dzisiaj.
No.
Nice. Zobaczymy, jakie triki potrafisz.
No, zobaczysz.
Chociaż na wczorajszym vlogu było. Jak ktoś nie widział vloga wczoraj, no, trzeba zerknąć.
Były kapki robione.
No i tam trzeba napisać też, widzowie, jaki team jesteście. Właśnie napiszcie też tutaj. Team białe czy czarne skarpetki w komentarzu.
Wiadomo, że team czarne.
Białe.
Czarne.
Białe.
<laughs>
One second game you were winning 2-0 and we did this <laughs> incredible comeback.
But a good experience for you guys, yeah? And this year you were qualified?
Yeah. Yeah, it was.
Yeah, and we did not.
And but you already made the name last year.
So now you need to be, no? Yeah, so now it's time for you guys.
<laughs> Thank you.
Tutaj rozmowa selekcjonerów.
Oczywiście. Będzie dobrze, będzie dobrze. Tutaj mamy trener najważniejszy, trener najważniejszy. Dobra, research robimy. And your
Okay, so let's play it all the way through. And then if we have time, we can.
Tam dziewczyny pracują w grupach integracja. A my jesteśmy, moi drodzy, w siedzibie FIFA, w miejscu, tej takiej sali konferencyjnej, gdzie zapadają najważniejsze decyzje dotyczące tego, co tam się dzieje. Tutaj dziewczyny mają jakieś zagrania, integrację. Cyk. No więc troszkę się dzieje, widzę, zobacz, tak to jest. Masz to w Polsce? O, właśnie nie. To się nagrywa. Gdzie? Dobra. Nie te buty, tak? Oho. Dziewczyny były niegrzeczne, no i niestety. Karne kółeczko, karne kółeczko.
Meczyk, będą ćwiczenia, będą zadania. Zobaczymy, jak sobie poradzi nasza reprezentantka na Faker. Jej.
Ale bicek. Jak forma?
No trochę pachy, tak?
Tak?
Tak.
<laughs> A tutaj wszystkie spocone, a tutaj zobacz.
Nie pokażę kamery, ale...
Widać, że trenowałaś.
No tak, tak.
Takie tam z 24 najlepszymi dziewczynami na świecie FIFA.
Has everyone had a go? Right, get into pairs now and we can do that.
Nice. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, jest sytuacja taka, że oddali mi piki z ligę. No i zobaczymy. Otwieramy z kilku.
No, no, no.
Uwaga, gotowa? Cyk, leci pierwszy.
O, ej, Marquinhos! Z tego pika trafić Marquinhosa to jest...
Okej, to... No powiem ci, że z tym Marquinhosem to jest top.
No, pamiętaj, co leciało.
Tak, i teraz tak kminie, czy ten Marquinhos mi nie wejdzie do pierwszego składu?
No. A kogo to można się? Van Dijk'a i?
No bo nie, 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 to jest RTG właśnie, to jest RTG, więc on prawdopodobnie wleci do pierwszego składu, no ale dobra, to teraz to otwórz drugiego.
A. O! No to top. Dobra.
Dasz radę?
A jak to się klikało? Tutaj, tak?
Read, tak jest, redeem player picks.
3, 4. Wow!
Wow!
Lacazette!
Yeah!
Nice! Ale oddało!
Lacazette i Marquinhos. No to top, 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 top.
O kurde.
No to zobaczmy, co się dalej dzieje. Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy. No i co tu dużo mówić.
Faza grupowa. Dzisiaj, jak to oglądacie, Klaudka rozpoczyna fazę grupową i będzie się działo. Porozmawiajmy trochę o tej grupie, bo trafiła niestety, ale do grupy śmierci. Jedną z rywalek jest dziewczyna, która robiła na 60-0, 3 razy z rzędu 20-0. To będzie spory problem na pewno. Natomiast ona ma 16 lat i nie wiadomo, jak mental zadziała na takim turnieju, o takiej randze. I na pewno możemy tutaj upatrywać jakieś szanse, bo wiadomo, że Klaudia to mental bestii z Moreny. Tak, tak, tak. Do tego druga zawodniczka to profesjonalna zawodniczka Benfiki, ale to jest tam poziom trzeciej rangi, może czasami jakaś druga, ale raczej trzecia. Kolejna rywalka to jest ze Stanów Zjednoczonych i ona akurat, słuchajcie, ona akurat robi coś na poziomie 9, 11 winów, to jest coś takiego. Potem mamy Kanadyjkę, tylko że ja jej nie widziałem, ja nie wiem, o co chodzi. Coś też widziałem na jakiejś dzikiej karcie, że ktoś mógł ją zastąpić, <clears throat> ale pewności nie mam, jak to będzie, co z tą Kanadyjką. Jeżeli ta Kanadyjka faktycznie tu się znajduje, no to ta Kanadyjka bardziej, z tego co widziałem, to influencerka niż jakieś tam poważne, poważne granie, więc taki w miarę chill raczej powinien być, ale no nie wiadomo. Czyli mamy tak, i jeszcze jest tak, mistrzyni Francji, więc też, ale też nie wiem, jakie rangi ona wbija, jaki to jest poziom, więc to nie jest łatwo, no ale nie przyjechaliśmy tu się poddawać, tylko powalczymy na pewno o coś więcej.
Na zdrowie!
No a teraz elegancko sobie zmierzam i zwiedzam szwajcarskie piekarnie. Tak, trzeba zobaczyć, jak konkurencja działa na rynku tutaj.
1, 2, 3. Chin chin!
Jeżeli chodzi o streamki, słuchajcie, to dzisiaj w okolicach 13 i 16 prawdopodobnie będą grane mecze grupowe Kilku, dlatego wbijajcie, kibicujcie, no i dzisiaj totalne oro będzie. Ale jeżeli chodzi o linki, to jeszcze nie wiemy. Jeszcze nie wiemy, dowiemy się tak naprawdę pewnie jutro na miejscu. Właściwie dzisiaj, jak to oglądacie, bo właśnie jak wleciał ten vlog, to dzisiaj mecze są dwie wersje, że będą mecze podzielone, że część będzie o 13 i część o 16. A druga sprawa jest taka, że może być wszystko po 16, więc tutaj też nie wiemy, zobaczymy. Teraz jak oglądacie tego vloga, to już pewnie na Instagramie jest info, co, gdzie i jak się odbywa, dlatego wbijajcie na Insta, wbijajcie w linka, gdzie odbędzie się live. Jest też szansa nawet, że u Klaudki na Twitchu, ale organizatorzy mówili, że raczej mała szansa, bo tam w miejscu, gdzie będziemy się grać, a to będziemy grać w Muzeum FIFA, tam gdzie te wszystkie złote piłki przyznawane są, <laughs> więc miejscówa konkretna, słuchajcie. No ale w końcu Mistrzostwa Świata, więc FIFA się postarała. Będzie mało miejsca tam, gdzie będą streamowane te rzeczy i ciężko będzie się podpiąć pod ewentualne inne kanały. Także zobaczymy, jak to będzie. Wbijajcie na Twitcha, na Instagramy i tam się będzie działo pewnie wszystko.
Dobra, widzowie, przyszło jakieś pierwsze danie, nie mam pojęcia, co to jest. Kompletnie nie mam pojęcia, co to jest. Zaraz będzie taste check.
Fish.
Dobra, próbuję. Chyba jest jakiś szczupak, widzowie.
Fish. I can't eat fish.
No to mi wystarczy już chyba tego jedzenia.
No i też, moi drodzy, Klaudkę przyjechało wspierać naprawdę rekordowa ilość kobiet. Nikt nie ma tylu fanek co Klaudka, zobaczcie sami.
Nie wiem, o co chodzi, widzowie, ale generalnie ktoś przyniósł skoszoną trawę do talerza i ja nie wiem, to się je, tak? Okej, okej. Dobra, próbuję. Świeża, skoszona trawa, widzowie. W sumie dobra. Następnym razem, jak będę kosić trawę, to będę ją jeść później.
Zoba, zoba, widzę, jaka czysta woda w Polsce. Ja już wiem, co wy robicie. Do morza. No i teraz cieszy się buraczka, nie? Ja wiem, bo ja wiem, co wy robicie. No. Jedynki, dwójki. Ach, znaczy nie, <laughs> nikt nie robi. A, no ja też nie. Bo nie wchodzę do wody. Bo by w Gdańsku nie było wody.
Skręć w lewo.
Co? Gdzie? Także moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Wbijajcie, słuchajcie, na Instagramy, Twitche i kibicujcie dzisiaj Klaudce, bo w tym momencie, jak to oglądacie, trwa faza grupowa, a jutro na kanale Klaudki będzie też relacja pewnie z tego turnieju, z tego kolejnego dnia vlogowego, więc wbijajcie też do niej na YouTube'ka, jeżeli ktoś nie będzie miał okazji streama zobaczyć, to na pewno się dowiecie wszystkiego, albo na Instagramie, albo właśnie u niej na kanale jutro we vlogu, tak więc trzymajcie się, pa!